Zbliżając się do przejazdu dla rowerzystów, masz pierwszeństwo przed rowerzystą, który dojeżdża do przejazdu z lewej strony?
To bez znaczenia, z której strony będzie ten rowerzysta dojeżdżał. Rowerzysta będzie miał pierwszeństwo przejazdu w przypadku takim, kiedy on już będzie na przejeździe. Natomiast zwróćcie uwagę, podobny przepis jest, jeżeli chodzi o przejście dla pieszych. Przy czym u pieszych jest taki zapis. Pieszy zbliżający się do przejścia dla pieszych z zamiarem wejścia już posiada pierwszeństwo. Nawet jak on jest na chodniku, jeszcze nie wszedł na przejście dla pieszych, ale zbliża się chodnikiem z zamiarem wejścia na to przejście, ten pieszy posiada pierwszeństwo. Natomiast ten rowerzysta, co tutaj widzimy, on jeszcze nie wjechał na przejazd dla rowerzystów. Ja wiem, że w praktyce bywa często tak, że rowerzysta jest nieświadomy tego, że nie posiada pierwszeństwa. Kierujący tym samochodem to pierwszeństwo posiada. Gdyby rowerzysta był już tu w tym miejscu, wjechał na przejazd, na przejeździe jest, już wjechał, to by miał to pierwszeństwo, ale on dopiero dojeżdża.
Dobrze, i drugie pytanie.